Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak działa funkcja Smart Reframe w programie DaVinci Resolve. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Jak tutaj widzicie, ja mam jakiś placeholderowy właśnie materiał przygotowany pod reformaty. Ta oś czasu ma w timeline dodany output blanking na 2.40, a poza tym są po prostu klipy z jakimś tam ściemnieniem, z niczym fancy. No i chciałem ten film przygotować w formatach pod Instagrama na przykład, feed, czyli bym w kwadracie potrzebował, oraz bym chciał przygotować pod story, na przykład, nie wiem, na Facebooka, YouTube'a, czy nawet również Instagrama. Więc na samym początku musimy zduplikować nasz timeline, więc ja kliknę sobie Ctrl-C, Ctrl-V, no i mam mój timeline już zduplikowany. Teraz klikając zmienię sobie nazwę 9x16 bądź 1x1, jeśli robicie na przykład reformat pod kwadrat. Klikam prawym przyciskiem myszy Timelines i wybieram Timeline Settings. Teraz odznaczam Use Project Settings, no i wpisuję rozdzielczość, jaka mnie interesuje. 1080 na 1080, jeśli chcemy w kwadracie mieć. Ja chcę 9 na 16, więc odwracam proporcje i mam 1080 na 1920. Oprócz tego wybieram sobie opcję Scale Full Frame with Crop. Dzięki temu obraz już automatycznie mi się wyskaluje do nowej rozdzielczości. Oczywiście temat nie będzie wtedy widoczny w tym widoku, który będziemy mieli, ale do tego służy Smart Reframe, aby to naprawić. Więc kiedy to ustawiłem, możecie zobaczyć sobie inne ustawienia, czy wszystko się zgadza pod wasze ustawienia. Ja trzymam te pod mój timeline, więc klikam sobie OK. Teraz tutaj widzę, że mi się dane zaktualizowały i mam tą oś czasu już w 9 na 16, więc wybiorę sobie nowy timeline 9x16, na którym będę chciał pracować. Jak widzicie, mam te czarne paski, które w 9 na 16 nie potrzebuję, więc w timeline wyłączam sobie output blanking. Dzięki temu już mój klip został wyśrodkowany. Ten klip z jelonkiem sobie edytowałem wcześniej pozycję, więc mogę przywrócić tak, aby nie było innej pozycji. Mogę tu też zostawić Smart Reframe, mógłby sobie poradzić z tym raczej, no ale na ten moment zostawię sobie czysty. No i kiedy to zrobiłem, czas zrobić sobie Smart Reframe tych klipów. Więc kiedy mam moją oś czasu, zaznaczam sobie klipy, które chcę edytować. Następnie Smart Reframe, wybieramy sobie Auto w tym przypadku mam już zaznaczone i klikam sobie opcję Reframe. Teraz analizuje mi 9 klipów i będzie aplikował mi Smart Reframe, czyli starał się utrzymać temat przewodni w obrazie, czyli jakby AI wyszukuje, co mnie interesuje w kadrze i jak widzicie, dobrze tu sobie poradziło, tu sobie też poradziło dobrze, tu sobie poradziło w sumie też dobrze, tutaj też w miarę dobrze, chociaż na przykład może mnie ktoś inny interesować w tym kadrze. Tu też mamy naszą twarz i tu również, no i na końcu również trzyma się dobrze. Więc z tego, co tutaj jeżdżę, widzę, że sobie Smart Reframe dobrze poradził i jak widzicie, temat przewodni jest trzymany w środku. Ale oprócz tego jest jeszcze jedna opcja. Zobaczcie na przykład na to ujęcie. Ten typek mnie może nie interesować w tym ujęciu i nie chcę go mieć w moim materiale, więc zaznaczam to ujęcie i wybieram sobie opcję teraz Reference Point. Tutaj powinna Wam się pojawić taka ikonka. Jak ją klikniecie, pojawi Wam się taki kwadracik na ekranie. Jeśli tej ikonki nie widzicie, to z pola wyboru musicie sobie wybrać opcję Smart Reframe. Następnie jakby za pomocą pozycji w inspektor sobie przesuwam na rejon, który mnie interesuje. No i mnie interesuje na przykład ten typek, więc biorę ten kwadracik i daję na jego twarz, a następnie klikam Reframe. Dzięki temu program wie, że mnie w tym ujęciu interesuje na przykład ten gościu, a nie ten poprzedni. No i teraz jak puszczę sobie play, to widzę, że Smart Reframe trzyma mi tego gościa, którego chciałem trzymać. Jeśli chcecie coś poprawić w Smart Reframe, to tutaj on dodaje nam klatki do naszej edycji. No akurat tutaj za bardzo nie widać, więc ja sobie zoomuję, powinno być lepiej zaraz widoczne. No i teraz jak zoomowałem, to jeśli były potrzebne jakieś klatki do dodania, to widzicie, że one zostały tutaj dodane, więc jeśli na przykład nie pasuje mi ta pozycja, to mogę sobie zaznaczyć tę klatkę w inspektor i przesunąć trochę w lewo, w prawo, jeśli byśmy chcieli potem poprawiać. Jednak no z tego, co widzę, dałem sobie teraz Ctrl Z, poradził sobie naprawdę w porządku, więc ten reference point również bardzo dobrze sobie działa. No i moje klipy zostały szybko jakby zmienione na reformat. Aby pokazać, jak to szybko działa, no to jeszcze dam Ctrl C, Ctrl V, zduplikuję jeszcze raz oś czasu. Na zduplikowanej nazwę sobie 1x1, aby zrobić następny reformat. No i kiedy to zrobiłem, timelines, timeline settings, wybiorę sobie 1080, następnie scale to full frame with crop, klikam sobie OK Mam teraz nową oś czasu, więc wybieram sobie ją z opcji. Zaznaczam wszystkie klipy. Wcześniej jeszcze usuwam output blanking, jeśli dodaliście w naszym głównym materiale. W tym momencie nawet nie przesunę tego klipu z tą pozycją, tylko zostawię wszystko domyślnie, bez żadnej pomocy, auto i klikam Reframe, mając zaznaczone te wszystkie klipy i zaraz zobaczę, co się stanie. No i teraz, jak widzę, to mi przywróciło dobrze, czyli widzicie, już nie mam tych czarnych pól, wszystkich bohaterów trzymam, no i tak naprawdę mam już te ujęcie przygotowane. Jeśli bym w tym ujęciu też chciał poprawić jak wcześniej, no to reference point, zaznaczam ten obiekt, klikam na ikonkę, przesuwam tylko pozycję, aby go widzieć, no i ten kwadracik daję na twarz, trochę go edytuję, przesuwam jeszcze, klikam reframe, no i gotowe. Zamiast tamtego typa mam teraz tego typa w kadrze. No i moje reformaty zostały przygotowane, czyli mam mój materiał wyjściowy z output blanking z czarnymi z-boxami, następnie mam 16, znaczy 9 na 16 oraz 1 na x, no i mogę wypuszczać. I to jest o tyle dobre, że jeśli macie film, gdzie jest naprawdę sporo ujęć, to każde klikać i przesuwać ręcznie pozycję, aby temat był idealnie w kadrze. Pod 1x1 zazwyczaj jeszcze to jest krótka piłka, ale pod 9:16 trzeba często się bawić. No a tutaj wystarczy, że zaznaczymy klipy, wybierzemy sobie auto, klikniemy reframe i w większości przypadkach sobie spokojnie ta jakby AI, która jest zbudowana w DaVinci, spokojnie sobie poradzi z jakby lokalizacją tematu, który nas interesuje. No i czasami też wybierze bardziej jakieś wizualne, na przykład ten typ, który był tu wcześniej wybrany, a nie ten, który mu wskazaliśmy, no to więcej wypełniał tego kadru, był ciekawszy, no ale musieliśmy na przykład, nie wiem, dać tu na innego typka, no bo on bardziej jakby pasował do historii. Także ta sztuczna inteligencja, która jest tu wbudowana do tego systemu, radzi sobie naprawdę dobrze z takich podstawowych testów, jak właśnie przeprowadzałem, potrafi odróżnić, co jest co. No i fajnie jest to, że to nie jest tylko taki reframe, że tylko przesuwa coś i nara, tylko jak to widzicie, dodaje klatki kluczowe i stara się ten obiekt trzymać w tej pozycji. Więc to jest coś, co ręcznie by zajęło naprawdę sporo czasu, a tak to Smart Reframe i idziemy do domu. Także jak macie jakieś pytania, dawajcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Cześć!